Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Uwaga! Posezonowa oferta. Tylko teraz zestaw satelitarny za jedyne 199 zł. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów.
Odkryj najmodniejszy, niesamowicie intensywny kolor. Nowa farba do włosów Brilliance firmy Schwarzkopf. Modna innowacja zawierająca Brilliant Color System. Mikroskopijne, skoncentrowane pigmenty wnikają głęboko w strukturę włosa, nadając mu intensywny i modny kolor. Tak lśniący i trwały jak brylanty. Tylko teraz nowa farba Brilliance w promocyjnej cenie. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Cudownie. Całe mycie na nic.
Nie dla mnie. Ja mam Clean.
Clean?
Tak. Clean sprawia, że połysk trwa dwa razy dłużej. Dzięki nanotechnologii Klina deszcz spływa całkowicie, a zacieki nie powstają. W ten sposób Clean zapewnia połysk bez smug, który trwa dwa razy dłużej.
Cóż, spróbujmy jeszcze raz.
Ale tym razem z Klinem.
O, świetnie.
Clean. Aby połysk bez smug trwał dwa razy dłużej. Jakość firmy Henkel.
Słonko podaje, dziewczynki się gotują, kolesie wyemigrowali. Tak! Blondynki, brunetki, jak foczki, jedna obok drugiej.
Teraz sobie pofantazjujesz. W Era Tak Tak minuta rozmowy kosztuje cię tylko 29 groszy. Wystarczy wysłać SMS-a.
Cześć, Andrew, ale balanga normalnie impra roku. Laski zapodają taniec brzucha na stole. <laughs> Jestem królem parkietu.
Sprawdź w Era Tak Tak, naprawdę możesz więcej. W zestawach Era Tak Tak Nokia 3410 lub Sagem MY X1 w nowych, lepszych cenach.
Sponsorem serialu jest wydawca dwutygodnika Świat Seriali.
Na serial zaprasza producent leku przeciwbólowego w tabletkach musujących Efferalgan.
No, wygląda pani naprawdę świetnie. Od razu widać, że wie pani, jak dbać o zdrowie. Optymalne połączenie wapnia, magnezu i cynku dla zdrowia i urody od firmy Walmark. Teraz do dużego opakowania 20 tabletek gratis. WNC. Wzmocnienie do potęgi trzeciej.
Jeżeli chcesz więcej, więcej, a nawet więcej niż to, to masz tylko jedno rozwiązanie.
Pur Ekstra działa jak łopatka do tłuszczu. Zmywa więc dużo więcej talerzy niż zwykłe płyny do mycia naczyń. Pur Ekstra, silny jak łopatka do tłuszczu.
Od teraz nosimy tylko jedwab. Włosy jak jedwab. Gliskur płynny jedwab. Pierwsze pielęgnacyjne kosmetyki do włosów z płynnym jedwabiem. Aby włosy były sprężyste i lśniące jak jedwab. A więc albo Gliskur płynny jedwab. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Bobowita jest z nami o każdej porze dnia. Daje dzieciom wszystko, czego potrzebują, co lubią i co muszą jeść, by rosnąć zdrowo. A że każdego dnia dzieci muszą jeść owoce, dlatego Bobowita ma dla nich skarby z ogrodu. Pyszne, w 100% naturalne musy owocowe w lekkich kubeczkach. Skarby z ogrodu, bo owoce to mus. Bobowita na każdą porę dnia, na każdą chwilę razem.
Mój idealny środek piorący musi być silny, <laughs> ale i łagodny.
Nowy Persil Sensitive.
Naprawdę silny, by pokonać wszystkie twoje plamy.
Nowy Persil Sensitive.
I niezwykle łagodny <laughs> dla twojej wrażliwej skóry.
Przetestowany dermatologicznie.
Persil Sensitive. Tak silny.
Słonko podaje, dziewczynki się gotują, kolesie wyemigrowali. Tak! Blondynki, brunetki, jak foczki, jedna obok drugiej.
Teraz sobie pofantazjujesz. W Era Tak Tak minuta rozmowy kosztuje cię tylko 29 groszy. Wystarczy wysłać SMS-a.
Cześć, Andrew, ale balanga normalnie impra roku. Laski zapodają taniec brzucha na stole. <laughs> Jestem królem parkietu.
Sprawdź w Era Tak Tak, naprawdę możesz więcej. W zestawach Era Tak Tak Nokia 3410 lub Sagem MYX1 w nowych, lepszych cenach.
Błędy, które łatwo popełnić.
Jakie pani ma oczekiwania wobec kandydata?
Mnie tam wszystko jedno.
Taka była niby wielka miłość z Mieckiem, a będziesz brać ślub z kim innym.
Błędy, które trudno naprawić.
Więc jednak cię rzuciła.
Spróbujmy to wszystko jakoś poskładać.
Układaj, ale beze mnie.
Jesteś cholernym dupkiem, wiesz?
Klinika Samotnych Serc, sobota, 19:15. Russell Crowe, Kim Basinger, Guy Pearce i Kevin Spacey próbują zgłębić tajemnicę Los Angeles. Sobota, 21:15. Tylko w Polsacie.